Z tej strony Polski Kamil. Dzisiaj jesteśmy na Bedwars. No, jesteśmy już na ręce. Gramy z jakimś randomowym typem C D. Napiszmy, że W B, to gramy oczywiście na Hypixelu. Szybko, zaraz czek. Koniec próby. No, idziemy do czerwonych. Um, razem z Piratem zamierzamy zrobić e, kanał taki e, wspólny, na którym puszczamy vlogi. Więc piszcie, co sądzicie w komentarzach, subskrybujcie, żebyśmy mieli lepszy.
Idzie na podładowanie?
I coś mi się nie nagrało, no właśnie przegraliśmy, bo wyszedłem, coś właśnie mi się nie nagrywa, więc idziemy do następnej. No to dziesięć jest. dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa, jeden. Jesteśmy z jakimś typem. No to może coś sobie zaczynamy. Jak to oglądacie, to pewnie jest live. Lach gra. Aha. Mogę go zreportować? Then A D. Eee, Bart chat, nie wiem, public chat. Subik report. Fajne, dzięki. Dzięki Hypixel za takich ludzi. Mega, mega szanuję was. No jak ja miałem obudować sobie łóżka z takim cheaterem, no ten ma reporta. Już mu daję. Kurt, Lighturt. Cheating Laura. Nie pozwolę, że cheaterzy do mnie przychodzili. Czekaj, disconnect, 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 light Lighturta. Co jest? Dobra, lecimy do kolejnej. No to jak już to mówiłem, to jak teraz to oglądacie, bo to będzie gdzieś przy, o dziewiętnastej, czy no coś w tym stylu. Nagrywam to przed dziewiętnastą, to około dziewiętnastej to będzie, to jeszcze jest live, więc no serdecznie zapraszam, sobie pogramy gdzieś z półtorej godzinki czy dwie, bo dzisiaj więcej nie mogę grać. No to pograłem sobie w Bedwarsy chyba z Piratem.
A w, a w następnym tygodniu będzie lepsze nagrywanie, ponieważ yy, yy, będę miał drugi monitor, więc no jakby to powiedzieć, będą lagi na odcinku, będą lagi na odcinku, ale zobaczymy, czy na O B S-ie będą, bo tak to używam Bandicama, bo się wyświetla tu na górze i to jest trochę wkurzające. Więc co debilem jesteś? No debilem jesteś, no. Jezu. Wysyłam na odcinku, ale no. No jakby to powiedzieć, co ty, co ty robisz? No co ty robisz? No. No tak, to, to, to. Zamyśliłem się. Fajnie. Fajnie, fajnie typiarzu. Dzięki. Dzięki, szary, że mi psujesz odcinek. Dzięki. Jezu, w ogóle przez to nagrywanie na Bandicamie tam takie mega lagi. Nie wiem, w ogóle za pół, za pół miesiąca w lipcu będę miał nowy komputer. Oj, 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 ale będzie się wtedy fajnie odcinki dawało. No i na pewno i musi mnie, musi mnie, musi, musi. Do youtubera musi, musi. Nie no, to jest żart. To jest żart. Jezu, zrobię to dla was. Zrobię to dla was. Ale no... Kolejną arenkę, bo naprawdę to jest wielki, wielki żart. No chciałbym dziesięć minut, ale no dziesięć minut to jest maks na Bandicamie, to więc... Nie wiem, na Bandicamie mi się dobrze daje, tylko trzeba by było kupić wersję. Więc wbij tutaj, subskrybuj, to więc będzie lepsze, lepsze filmiki będą i będzie serwer survival, bo startuje chyba w następnym tygodniu, czy jeszcze za dwa tygodnie. Entercraft startuje, a przed nim U H C. Więc więc no naprawdę zapraszam do zasubskrybowania. No i dwa razy w tygodniu live są. No tak na razie tak no słabo, bo wiecie no. Jak ktoś ma taki komputer jak ja, to może trochę wiedzieć, jak na takim komputerze się streamuje. Jak już to mówię, że mam, tam, że mam jedenastoletni. Mhm.
Komputer. Yy, jak coś, to nie zmyślam. Yy, mogę pokazać na live, pokażę, że to jest jedenastoletni, bo yy, w tym w komputerze, w tym w, w panelu komputera co jest napisane, ile komputer ma lat. I właśnie tyle, tyle mam napisane, że tyle ma lat. Więc no. Osiem ja to pierze. No i co, myślałem, że myślałeś, że ja się na to nabiorę? No i? Ty piarzu. Ty piarzu, co ty robisz? No co? Co? No z łapki mnie bijesz? Panie, zaraz mnie z łapki bił. Graj, graj, graj. O, już. No i git. No. Czekaj, jakie jest drużyny jestem? Red. Biały przeklęty. O, białe, białe, będziesz miał wycić zaraz. Oj, białe, białe. Bałbym się na twoim miejscu. Idź do mnie. O, nie. Jak coś, to ja nikomu nie grożę. Tylko uświadamiam mu fakty. Czy... Aha, on mi zabił jeszcze teammate'a. No tak, zabił mi jeszcze teammate'a. Pog! Super jesteś! Nie zmieniaj się. Dobra, lecimy z... bo pewnie gdzieś tu jest. No chodź tu. A nie, no, no. No, to sobie pozbieram. Kolejny, kolejny raf. Mm, proszę bardzo. Mam taki kilof i mam wełny. Bardzo dużo. Czy mógłbym sobie tutaj? Nie, nie mogę. Dobra, to lecimy więc do nich. Jakby to powiedzieć, to jest ostatnia ręka, bo wiecie, dziesięć, powyżej dziesięciu minut nie mogę, bo musiałbym kupić, a bardziej wolę kupić teraz lepszy komputer. Naprawdę taki już po komputer niż... No, no nie! No nie, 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 no ta gra jest Hypixel, no. Zróbcie coś z tym budowaniem, no. Jezu. Więc, dobra, co mogę powiedzieć jeszcze w tym odcinku? Jedną ważną sprawę. Że w następnym tygodniu y, będzie wrzucony film na kanał Polski i, Pira, i Piratema. Więc no, wpadajcie, zasubskrybujcie, będą lepsze wtedy vlogi. Co mogę więcej powiedzieć, no. No, no do widzenia i miłego dnia. Siema.